Hejka, tu Radiusz, dzisiaj pobudka 5:30. Ruszyłem z Hamburga na północ. Celem mojej dzisiejszej podróży był Legoland w Billund. Okej, to były dwa krótkie fragmenty z zapowiedzi tego materiału, tego filmu, który w tej chwili oglądacie. Tam padło jedno takie krótkie niedomówienie. Ja powiedziałem, że jadę do Billund, do Legolandu, a tak naprawdę, jeżeli chodzi o Lego, sam Legoland, to skorzystałem z parkingu. Postawiłem samochód na parkingu pod Legolandem, natomiast celem mojej wizyty było Billund i dwa inne obiekty usytuowane w tym mieście związane z Lego. Pierwszy to był Lego House, otwarty w 2017 roku. Z tego Lego House'u mam właśnie te dwie pamiątki. Dwa zestawy tutaj z podpisem osobistym Stuarta Harrisa, jednego z projektantów tych dwóch zestawów. Zresztą mojego ulubionego designera Lego, którego osobiście udało mi się z samego rana spotkać w sklepie Lego, stąd osobiste podpisy Stuarta Harrisa. On przeważnie podpisuje się na tym piracie. Podpis na kaczuszce, obstawiam, że być może to jest jedyny egzemplarz, jaki istnieje z podpisem Stuarta Harrisa, bo przeważnie na kaczuszce podpisuje się drugi z projektantów tego zestawu. Natomiast drugim obiektem, który odwiedziłem tego dnia, to jest oddany na początku 2022 roku obiekt. Może zostawmy to jako tajemnicę. Co odwiedziłem jako drugie miejsce, dowiedzą się osoby, które obejrzą film do końca. Natomiast przechodząc już do opowieści, najpierw o Lego House'ie.
Okej.
Tak jak już mówiłem, spotkany w sklepie Lego Stuart Harris podpisał mi się osobiście na kaczuszce i na piracie. Zrobiliśmy sobie pamiątkowe zdjęcie. Był generalnie bardzo zainteresowany, dlaczego w ostatnim czasie mają dosyć duży wysyp turystów z Polski. Troszeczkę mu tam wytłumaczyłem, że mamy w tej chwili przerwę w szkole ze względu na matury. Tutaj króciutko przebitka, jakie są ceny i co możecie znaleźć na ściance z klockami w Lego House'ie. No dosyć, powiem szczerze, spory wybór. Było w czym wybierać. Natomiast osobiście za najfajniejszą rzecz w sklepie Lego, w Lego House'ie uznaję możliwość zaprojektowania własnej figurki. Tutaj widzicie mój projekt, jakie mam plecki na figurce i przód. Natomiast możecie tam dorysować dowolną rzecz, nie musicie wybierać tak jak ja z gotowców. Jeżeli macie troszeczkę talentu, to tak naprawdę można tam spędzić 2 godziny i narysować na tej figurce, nie wiem, Monalizę.
A tutaj już widzicie, jak ta figurka wygląda podczas produkcji. To są te plecki mojej figurki. Taka figurka kosztuje tam 89 koron duńskich. A naprawdę, jak ma się chwilę czasu i trochę talentu, to można sobie wyrychtować cuda na tej figurce. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o rzeczy, które znajdziemy w sklepie Lego. Natomiast jeżeli chodzi o sam Lego House, to tutaj chciałbym Wam pokazać kilka atrakcji moich ulubionych, które znajdziemy już wewnątrz. Natomiast jeżeli ktoś był w Lego House'ie, to spokojnie najbliższe 2 minuty filmu może przewinąć. Natomiast dla osób, które nie były, wita nas takie mega wielkie drzewo z klocków Lego z różnymi światami tutaj umieszczonymi na gałęziach tego drzewa. Natomiast tak jak już powiedziałem, dostajemy opaskę z kodem, możemy ją zeskanować w jednym z wielu punktów informacyjnych w Lego House. Tutaj zobaczymy, gdzie już byliśmy, na jakich atrakcjach, co jeszcze nas czeka i ustalić sobie kolejne punkty. Taką opaskę, jak zeskanujemy tutaj w punkcie z tworzeniem mozaiki i zrobimy sobie zdjęcie, to takie zdjęcie zaczyta nam się, o właśnie, zaczytuje się w trzech kolorach i dodatkowo dostajemy jeszcze wersję czarno-białą i wersję w naturalnych kolorach, w jakich byliśmy, więc oto ja w Lego House. Tutaj jak zaczytamy tą opaskę i wybierzemy sobie, w jakim języku chcemy usłyszeć challenge do wykonania.
Hi. I have an exciting challenge for you. Transportation helps us send goods around the world and embark on exciting journeys. But now it's time for something completely new and magical. Let's invent and build amazing modes of transportation that make our planet happy. I have a very special task for you. Could you build a spaceship that can bounce? I think solar panels would be cool and it runs on bananas. So glad you can help.
I teraz budujemy statek zgodnie ze wskazówkami, które dostaliśmy. Potem możemy taki statek umieścić w specjalnym miejscu, zeskanować opaskę i zeskanować nasz statek. Tutaj dostaniemy krótką instrukcję.
I am so excited to hear about what you have made. Lights, camera, Lego action. Time to capture the brilliance you've built. This is so cool. You've got a real talent for bringing your ideas to life. Please tell me about your cool Lego model.
Natomiast nie będę Wam już pokazywał, co się dzieje dalej z tym modelem, żeby nie psuć Wam zabawy.
Kolejną atrakcją, którą chciałbym Wam pokazać, jest tworzenie filmów poklatkowych za pomocą figurek Lego. Tutaj ja na stanowisku numer 13 tworzę film, a tak wyglądał kilkunastosekundowy efekt mojej pracy. Filmik o dwóch panach w łódce, uratowanych przez czarodzieja, ale ostatecznie jednak pochłoniętych przez jaskinię czaszki. Tutaj jeszcze króciutka przebitka na nasz plan filmowy. A następna atrakcja to tworzenie okładki z figurki. Tworzymy sobie dowolną figurkę z masy części, którą mamy. Wstawiamy ją do specjalnej gablotki, robimy zdjęcie, wybieramy front okładki i mamy zaprojektowaną okładkę, którą tutaj widzicie można będzie pobrać, bo wpadła do naszego cyfrowego archiwum. Następna atrakcja to tworzenie pływających trójwymiarowych rybek. Budujemy model ryby z klocków Lego, skanujemy opaskę, żeby było wiadomo, że to nasza rybka. Rybka zostanie sfotografowana, zeskanowana, przerobiona na model cyfrowy i wypłynie w wirtualnym basenie, gdzie może sobie popływać w towarzystwie innych wirtualnych rybek 3D. Natomiast no, słuchajcie, ja nie byłbym sobą, gdybym tutaj nie wprowadził jakiegoś elementu z Gwiezdnych Wojen w Lego House. No i jak idę i widzę całe mnóstwo różowych klocków, no to co z tych klocków może powstać, jak nie X-Wing różowy z Gwiezdnych Wojen. Natomiast szczerze powiedziawszy, moja ulubiona część Lego House to są podziemia, w których znajduje się muzeum o historii firmy Lego, o historii klocków, no i wszystkiego tego, co jeszcze było przed klockami, bo pierwszy zestaw to był rok 49, 1949. Wcześniej były tutaj, tak jak widzicie, drewniane zabawki. Tu jest ta słynna drewniana kaczka, której model z Lego można kupić w Lego House'ie i całe mnóstwo innych drewnianych zabawek wykonywanych przez Lego, zanim zaczęli produkować klocki. Tutaj warto jeszcze wspomnieć, tutaj pokazać ten pierwszy zestaw, tutaj go widzimy na górze, właśnie z tego 1949 roku. Natomiast no nie będę Wam tu opowiadał całej historii Lego, bo to trzeba po prostu pójść, poczytać, spędzić tam, myślę, no minimum ze 2 godzinki, żeby przejrzeć całość tych zbiorów. Ja tutaj Wam robię tylko taką krótką przebitkę tego, co tam można znaleźć. Natomiast to, na czym chciałbym jeszcze przez chwilę się skupić, to jest restauracja, która tam jest w Lego House. Menu jest dosyć specyficzne, bo zobaczcie, składa się z klocków, każdy kształt, kolor klocka to jest inny fragment menu. I tak naprawdę każdy z Was dostaje zestaw klocków, z których sobie musi złożyć własny, skomponować własny posiłek. Czyli dobieracie sobie 4 klocki, które będą waszym obiadem według tego wzoru, według tego cennika i zamówienie składacie w takiej maszynie, która tutaj jest. W każdym razie no ja nie będę więcej Wam opowiadał, bo nie chcę też Wam psuć zabawy. Natomiast to, co <clears throat> przy wyjściu warto, na co warto zwrócić uwagę, jest taka linia produkcyjna produkująca takie saszetki z 6 czerwonymi klockami jako pamiątka z Lego House. I tutaj mamy ten sam zestaw w wersji duplo. Można sobie jeden taki zestawik na osobę wziąć. I ostatnia rzecz to jest karta, która też jest przy wyjściu do pobrania i też może być fajną pamiątką z Lego House. Też za pomocą opaski przykładamy opaskę, wyskakuje nam widok tej karty i możemy ją sobie pobrać.
Tak wygląda ta karta, którą przy wyjściu dostajecie. Macie tutaj swoje osobiste, dedykowane dla Was ułożenie, kombinację 6 klocków czerwonych Lego i numer tej kombinacji. To jest tak jakby Wasza już wizytówka Lego. I na koniec, jeżeli chodzi o Lego House, jedna bardzo ważna uwaga. Nie wyrzucajcie biletu, nie wyrzucajcie tej opaski, bo na bilecie macie specjalny kod, na opasce macie specjalny kod i na tej karcie macie specjalny kod. Ja tutaj go zakrywam palcem, żeby nie był widoczny, natomiast potrzebujecie dwóch z tych trzech kodów, żeby dostać się na stronie legohouse.com do wszystkich materiałów, które zarejestrujecie podczas swojego pobytu w Lego House. Więc żeby się dostać do tych cyfrowych materiałów, ściągnąć je sobie na telefon albo na komputer, potrzebujecie dwa z tych trzech kodów umieszczonych na bilecie, które dostajecie w kasie, na opasce, które dostajecie w kasie i na karcie, którą sobie pobieracie przy wyjściu, przy maszynie do produkcji klocków Lego. Ok, to był Lego House. Teraz przejdziemy do drugiego obiektu Drugim obiektem, który został przeze mnie odwiedzony, jest oddany do użytku w okolicach kwietnia 2022 roku Lego Campus. Zobaczmy, co tam możemy znaleźć.
Ok, tu widzimy bryłę budynku, dosyć spory parking rowerowy i bardzo skromny parking samochodowy. Tak jak mówię, całkiem fajna, nowoczesna bryła budynku. Przed budynkiem tutaj widać dosyć przerośniętą figurkę Lego. Natomiast spróbujmy wejść do środka. Zobaczmy tutaj wieszak na parasolki, nad nami troszeczkę przerośnięty klocek Lego. Otwierają się drzwi, widzimy tutaj recepcja, bramki, hall, który jest i tutaj można oddać zużyte wizytory. Natomiast to fajna rzecz. Zestaw, miniatura tego obiektu. Zestaw nie był do kupienia. Jest to tak zwany zestaw prezentowy. Można go dostać od firmy Lego. Tutaj opisy ruli, które są w kampusie. O, i to jest najważniejsza rzecz, którą tam można zobaczyć. Dwa modele w skali 1 do 1 dwóch samochodów Lego Technics. Tutaj jeden samochód, tutaj widzimy drugi. To jest właśnie to, po co tam można pójść, żeby zobaczyć coś takiego. Dwa wykonane z klocków Lego modele w skali 1 do 1. No i tu już szykuję się do wyjścia. Jakbym miał wizytora, to bym go właśnie tutaj oddał, ponieważ nie miałem, więc szybciutko wychodzę z budynku, nie zostałem zatrzymany. Udało mi się zrobić bardzo, mi się wydaje, fajny filmik. Na koniec jeszcze raz tutaj pokażę Wam bryłę budynku i tą przerośniętą figurkę przed wejściem. Natomiast ja bym chciał Wam podziękować za spędzone ze mną prawie że 15 minut. Jak macie jakieś pytania o wizytę w Lego House, to piszcie w komentarzu. Natomiast jeżeli Wam się w miarę podobało, to dajcie suba. Zawsze będzie jeden więcej. Dzięki, hejka!